Dzień dobry, namaste, Yogalena na macie, nauczycielka jogi. Dzisiaj jestem nad Morzem Bałtyckim, gdzie organizuję weekend z jogą. Dziewczyny właśnie poszły na spacer, bo mają czas dla siebie, a ja Was zapraszam do wykonania krótkiego ćwiczenia, które nazywam dotykiem motyla. Kojące, delikatne ćwiczenie, które wplatam w moją poranną i wieczorną medytację, ale też które pojawia się na zajęciach z jogi, które prowadzę, więc być może już je znacie. Okej, to zaczynamy. Nie będę o nim za dużo opowiadać, po prostu trzeba doświadczyć tego na własnej skórze. Siadamy wygodnie, mamy proste plecy, wydłużony kręgosłup, tył głowy, szyja, kręgosłup w jednej linii. Obie stopy mam na podłodze po to, żeby się ukorzeniać i uziemiać. Dalej krzyżuję dłonie na wysokości moich nadgarstków i kciuki ustawiam nad obojczykami. Łokcie opadają do podłogi. Delikatnie zamknij powieki i znajdź tutaj swój oddech, kierując świadomość do wnętrza swojego ciała. W trakcie wykonywania tego ćwiczenia chcemy schodzić z poziomu głowy do poziomu serca, czyli być bardziej w czuciu, bardziej doświadczać tego wszystkiego, co przepływa przez nas w danym momencie życia. I do tego Was serdecznie zapraszam. I stąd powoli, jak będziecie gotowi, zacznijcie naprzemiennie unosić lewą, prawą dłoń. Delikatnymi, miękkimi ruchami unosimy dłoń i odkładamy ją z powrotem. Tak jakbyśmy chcieli siebie ukoić, pogłaskać, czując ciepło dłoni na naszej skórze, na naszym ciele. Rozluźnij barki, ramiona, kark tutaj. No właśnie. I rozpuszczaj napięcia z ciała. Zauważ, jak się czujesz, kiedy wykonujesz to ćwiczenie. Co się pojawia, czego doświadczasz i co tutaj przepływa. Następnie zrób krótką przerwę. Zatrzymaj ruch dłoni. Rozgość się w ciele jeszcze raz.
Wracając świadomością do ciała, do oddechu. Weź oddech z tym wszystkim, co teraz czujesz. I jak będziesz gotów, gotowa, to jeszcze raz delikatnie zacznij odrywać lewą, prawą dłoń. Ugłaszcz z siebie, pogłaszcz z miłością i czułością teraz. Jeżeli czujesz teraz nic, to okej, oddychaj sobie tym nicem. Być może potrzebujesz trochę więcej czasu, żeby poczuć to, co przepływa przez twoje ciało. Być może dzisiaj masz rozbiegany umysł i jest trudno tobie skierować uwagę do wewnątrz. Obserwuj to wszystko i oddychaj. Ja sobie tutaj zawsze wysyłam właśnie dużo miłości, czułości, obiecując sobie, że będę stać po swojej stronie, będę siebie wspierać, będę siebie słyszeć, będę siebie widzieć i będę się uczyć rozpoznawać moje potrzeby. Zatrzymaj jeszcze raz ruch dłoni. Upewnij się, że barki, ramiona, kark są rozluźnione. Wdech. Wydech. Jeszcze raz wdech. I wydech. I ostatnie. Oddychaj dalej w swoim tempie i rytmie. I dalej przełóż sobie już dłonie na kolana, rozluźnij barki. Oczywiście dotyk motyla możemy wykonywać sobie dłużej, w zależności od tego właśnie, jakie mamy potrzeby, czego nasze ciało potrzebuje. Ja Was zapraszam do tego, żeby doświadczyć dotyku motyla, nie tylko obejrzeć ten film, ale faktycznie usiąść sobie, może z jakąś muzyką w tle, pozapalać świeczki i zobaczyć, jak ten dotyk wpłynie na Wasze samopoczucie i na Wasze odczuwanie. Ja Wam dziękuję Życzę Wam spokojnego, lekkiego dnia i do zobaczenia na macie następnym razem. Jeszcze raz serdecznie Was pozdrawiam z naszego pięknego Bałtyku. Trochę jest wietrznie, trochę szaro, jak to w kwietniu nad naszym morzem bywa. Pogoda jest nieprzewidywalna, ale nawet lepiej, im więcej wiatru, tym lepiej nam się będzie oddychać jodem. Dziękuję Wam bardzo, kochani. Do zobaczenia. Hej, hej, dzięki.